Trzeciej części szkolenia opowiem Państwu, jak można w praktyce wykorzystać system eCzas, żeby zapewnić dokładną synchronizację, a co ważne, bezpieczną czasu w sieciach LAN. Przedstawię możliwości systemu, jak przebiega proces rejestracji, w jaki sposób wykorzystać klucze symetryczne NTP z systemu do synchronizacji czasu w sieciach LAN. Następnie opowiem, jak w praktyce skonfigurować systemy na platformie Linux, w kolejnym kroku na platformie Windows, a na końcu opowiem o urządzeniach sieciowych, routerach, switchach na przykładzie firmy MikroTik, na urządzeniach opartych na systemie Root OS 7. System eCzas został opracowany przez Główny Urząd Miar, którego celem jest zdalne dostarczanie zaufanego czasu urzędowego UTC.PL. Jest to polska realizacja uniwersalnego czasu koordynowanego UTC. I tak, kluczowymi funkcjami systemu jest możliwość synchronizacji czasu przez protokół NTP, przez internet. Jest również możliwość synchronizacji poprzez protokół PTP. Do tego celu wymagana jest dzierżawa dedykowanego włókna światłowodowego do Głównego Urzędu Miar. eCzas oferuje również synchronizację na falach długich na częstotliwości 225 kHz. System eCzas oprócz dostarczania czasu umożliwia również monitoring serwerów NTP użytkownika, dzięki czemu możemy uzyskać potwierdzenie z Głównego Urzędu Miar, że czas na serwerach użytkownika był zgodny z czasem urzędowym. I tak jak tu już wspominał Tomek, system jest dostępny bez żadnych opłat, czyli jest darmowy w użytkowaniu. A więc tak, żeby wykorzystać pełne możliwości systemu, należy się zalogować do systemu, założyć konto. Do rejestracji wymagane jest posiadanie numeru telefonu zarejestrowanego na terenie Polski. Użytkownik może zarejestrować się jako użytkownik indywidualny lub jako użytkownik powiązany z instytucją posiadającą NIP, REGON oraz KRS. Różnica między użytkownikami jest taka, że użytkownik instytucjonalny może wystąpić do GUM za pośrednictwem tegoż portalu o wystawienie certyfikatu poświadczającego zgodność czasu na monitorowanych przez system serwerach oraz może złożyć wniosek o przyłączenie synchronizacji poprzez protokół PTP. Natomiast użytkownik indywidualny może złożyć tylko wniosek o wystawienie świadectwa potwierdzającego zgodność czasu na serwerach. Po zalogowaniu otrzymujemy dostęp do panelu systemu, gdzie mamy dostęp do zakładek takich jak wnioski, moje serwery, klucze NTP, alerty oraz ustawienia. W zakładce wnioski mamy dostęp do złożonych przez nas wniosków, na przykład o świadectwa czy certyfikaty. Możemy również zarejestrować instytucję, jeżeli zalogowaliśmy się jako użytkownik indywidualny, ale później stwierdziliśmy, że chcemy również być widziany w systemie jako użytkownik przypisany do instytucji. W zakładce wnioski PTP możemy złożyć wniosek o wykorzystanie protokołu PTP do synchronizacji. Tak jak wspominałem, w tym celu konieczne jest dzierżawa łącza światłowodowego przez użytkownika, które będzie podłączone do Głównego Urzędu Miar. W zakładce Moje serwery możemy dodać własne serwery do monitorowania, na podstawie którego będą wystawiane świadectwa lub też certyfikaty poświadczające lub też nie, że zgodność czasu na urządzeniach była zgodna z czasem urzędowym UTC.pl. W zakładce Klucze NTP jest lista kluczy, które są losowo wygenerowane dla użytkownika przy rejestracji. Natomiast w zakładce Alerty jest lista alertów zmonitorowanych serwerów. Użytkownik ma możliwość skonfigurowania progu offsetu i progu czasu transmisji pakietu, po którym będzie wysyłany alert na maila użytkownika. W zakładce ustawienia użytkownik może zmienić hasło, adres, czy też wymusić autoryzację 2FA. System eCzas udostępnia trzy publiczne serwery NTP, które mogą być wykorzystane przez użytkowników. Są to serwery Tempus 1, Tempus 2 i Tempus 3. Klienci mogą synchronizować się do tych serwerów za pomocą protokołu NTP bez poświadczeń, to znaczy bez autentykacji kluczy, ale mogą też wykorzystać klucze symetryczne z systemu eCzas. Dwa z tych serwerów wspierają klucze symetryczne, jest to Tempus 1 i Tempus 2. Tempus 3 obecnie jeszcze nie wspiera kluczy symetrycznych. Każdy wygenerowany klucz ma ważność jednego roku.
Oznacza to, że po tym okresie wartość klucza ulegnie zmianie, zostanie on wygenerowany ponownie, natomiast para ID i typ klucza pozostają bez zmian. Użytkownik ma do dyspozycji klucze MD5 oraz SHA-1 i SHA-2. Tutaj na pewno Państwo zapytają, dlaczego w zasadzie mamy korzystać z tych kluczy, skoro możemy synchronizować się bez ich użycia, więc tak jak już tu Tomek opowiadał wcześniej, wykorzystanie kluczy daje nam możliwość uwierzytelnienia źródła czasu, daje również ochronę przed przypadkowym lub nieautoryzowanym źródłem czasu przy atakach MAN. Teraz przedstawię, jak w praktyce skonfigurować synchronizację czasu z wykorzystaniem kluczy NTP z systemu eCzas. Zacznę od systemu Linux i od demona NTPD, który jest najpopularniejszym demonem służącym do synchronizacji. Był on wykorzystywany w wielu dystrybucjach jako domyślny demon do synchronizacji, takich jak Debian, Ubuntu czy też Red Hat. Obecnie został on zastąpiony nowszymi rozwiązaniami, takimi jak Chrony czy NTP-SEC, ale wydaje mi się, że warto tutaj zapoznać się z jego konfiguracją, ponieważ jest on dobrą podstawą do konfiguracji kolejnych również demonów. Tak więc, aby skorzystać z synchronizacji poprzez klucze symetryczne NTP, musimy je najpierw skopiować z systemu eCzas do pliku konfiguracyjnego demona. Klucze kopiujemy w formacie podając najpierw ID klucza, następnie typ klucza i samą wartość klucza. Tutaj jest przedstawione, jak wygląda taki plik z przeniesionymi kluczami z systemu eCzas. Następnie przechodzimy do konfiguracji głównego pliku konfiguracyjnego demona, a mianowicie do pliku w katalogu etc ntp.conf. W różnych dystrybucjach oczywiście ten plik może znajdować się w innym katalogu, ale przeważnie jest etc ntp. W tym pliku musimy wskazać, gdzie znajduje się zapisane nasze klucze NTP. Służy do tego komenda keys. Tutaj podajemy ścieżkę dostępu do naszego pliku z zapisanymi kluczami. Tak więc Nie jest obligatoryjne, żeby ten plik z kluczami nazywał się NTP keys i zawsze znajdował się w ścieżce etc. Ważne jest tylko, aby zapewnić demonowi NTP uprawnienia do odczytu tego pliku. W kolejnym kroku musimy skonfigurować nasze klucze, to znaczy podać numery ID kluczy, z których będziemy chcieli korzystać i do tego celu służy komenda Trusted Key. Następnie konfigurujemy już serwery Tempus. Możemy tutaj je podać za pomocą adresu IP lub też domeny oraz podajemy klucz, z którego dany serwer będzie korzystał. Tutaj taka uwaga, że jeżeli nie podamy tutaj tej komendy Trusted Key, a przy serwerze skonfigurujemy tylko numer klucza, to demon nie będzie w stanie synchronizować się za pomocą kluczy. Także ta komenda jest bardzo ważna. Po skonfigurowaniu tych dwóch plików, czyli przeklejeniu naszych kluczy oraz skonfigurowaniu głównego pliku konfiguracyjnego demona, należy zrestartować demona NTP. Do tego celu służy komenda system control, jest dostępna w większości dystrybucji, i restart NTP. Oczywiście tą komendę należy wykonać z uprawnieniami administratora root. Po zrestartowaniu demona możemy sprawdzić, czy synchronizacja przebiega prawidłowo, wykorzystać do tego komendę z pakietu demona NTP, NTP-Q i wykonać komendę PE. Po wykonaniu tej komendy zobaczymy listę skonfigurowanych serwerów, na której pokazane jest parametry synchronizacji. Jest to m.in. offset, który pokazuje różnicę czasu synchronizacji do zegara lokalnego do serwera oraz jitter. Jest to zmienność między kolejnymi wartościami offsetu. W kolumnie when możemy również zobaczyć, kiedy ostatni raz serwer zdalny był odpytywany. Więc dobrze, no mamy skonfigurowanego demona NTP, widzimy, że ta synchronizacja jest poprawna, ale jak teraz zweryfikować, czy faktycznie do synchronizacji używane są klucze z systemu eCzas? Do tego celu możemy wykorzystać ponownie komendę ntpq i polecenie AS. W wyniku tej komendy zobaczymy tabelkę z serwerami. Linia pierwsza odpowiada linii w komendzie PE, Mamy tutaj kolumnę Authorization i kondycję, jak również Reach. W kolumnie Auth widzimy, że autoryzacja jest oznaczona jako OK dla dwóch pierwszych serwerów, natomiast dla trzeciego jest oznaczona jako bad, co oznacza, że serwer nie używa kluczy i synchronizacja jest odrzucona. Specjalnie umieściłem tutaj ten trzeci serwer, o którym wcześniej wspominałem, że on nie wspiera kluczy do szyfrowania. Kolejnym demonem, którego można użyć w systemie Linux, jest demon Chrony. Konfiguracja generalnie przebiega analogicznie, tak jak dla demona NTP. Różni się tylko plikami, do których trzeba skopiować nasze klucze. Jedyną taką różnicą w stosunku do demona NTP jest to, że dla demona Chrony musimy dodatkowo oznaczyć, w jakim formacie użyty został klucz. Klucze z systemu eCzas są w formacie ASCII. Natomiast demon Chrony umożliwia też przekonwertowanie i używanie tych kluczy w formacie hex. W tym celu należy przeformatować do formatu heksdecymalnego taki klucz i użyć dyrektywy hex zamiast dyrektywy ASCII. W następnym kroku analogicznie do pierwszego demona podajemy wartości zaufanych naszych kluczy, których chcemy użyć. Konfigurujemy identycznie serwer, podając IP i numer klucza. Tutaj jest jeszcze jeden wyjątek w stosunku do demona NTP. Jeżeli chcemy skorzystać z kluczy MD5 i SHA-1, konfiguracja jest analogiczna, natomiast jeżeli będziemy korzystać z kluczy SHA-2, czyli SHA-384 512, należy tutaj dla zgodności podać jeszcze taką dyrektywę version 4. Po skonfigurowaniu tych dwóch plików należy zrestartować z uprawnieniami administratora demona Chrony. Demona Chrony możemy zweryfikować, czy autentykacja przebiega poprawnie za pomocą polecenia chrony C i argumentem select data. Pokaże nam się tabelka z naszymi skonfigurowanymi serwerami. Mamy tutaj kolumnę auth, która pokazuje, dla którego serwera wykorzystywana jest autentykacja. I tutaj odmiennie niż dla serwera demona NTP, ta kolumna pokazuje tylko, że serwer może wykorzystywać autentykację, ale ta kolumna nie oznacza jeszcze, że ta autentykacja przebiega poprawnie, więc ten klucz, jeżeli zostanie tylko skonfigurowany, tutaj w Authentication pokaże się yes. Natomiast to, czy autentykacja zachodzi w synchronizacji, określa druga kolumna i tutaj mamy oznaczenie TR, czyli Trusted Request.
Kolejną konfigurację, teraz przejdę do konfiguracji dla systemu Windows. Zacznę od natywnej usługi systemu Windows, czyli Windows Time, która się nazywa usługa nazywa się W32Time. Niestety usługa ta nie wspiera kluczy symetrycznych, tak więc nie możemy ich skonfigurować, natomiast nadal możemy korzystać z synchronizacji tych serwerów, aczkolwiek bez autentykacji. Taką podstawową konfigurację można przeprowadzić z panelu sterowania, wybierając datę i godzinę, następnie czas z internetu i podając serwer, do którego chcemy się synchronizować. W panelu sterowania mamy możliwość, czyli z tego naszego GUI mamy możliwość skonfigurowania tylko jednego serwera, do którego będziemy się synchronizować. Żeby obejść to, można wykorzystać polecenie z linii komend, przez które możemy dodać więcej niż jeden serwer, co jest oczywiście zalecane, tak jak to Tomek opowiadał w pierwszej części. I w tym poleceniu po prostu podajemy kolejne serwery, do których chcemy się synchronizować. Aby zweryfikować tą synchronizację, ponownie musimy użyć komendy W32TM z argumentami query i peers i pokażą nam się tu informacje, do jakich serwerów system się synchronizuje, z jaką dokładnością, jaki serwer jest aktywny, który jest wybrany jako główny. Żeby użyć kluczy symetrycznych w systemach Windows, należy zainstalować demona NTP. Demona takiego można oczywiście skompilować sobie ze źródeł samemu, ale można też pobrać gotową kompilację z naszej strony. Instalacja sprowadza się tak naprawdę do przeklikania setupu, nie wymaga tutaj żadnej ingerencji dodatkowo od użytkownika. I teraz po instalacji pełnego demona NTP możemy przejść do jego konfiguracji, a konfiguracja jest też analogiczna jak dla systemu Linuxowych i demona, bo de facto jest to ten sam demon, tylko skonfigurowany na inną platformę. A więc musimy skopiować klucze z systemu eCzas w takiej samej dokładnie formie. Można, jeżeli używamy już tej synchronizacji na przykład na systemach, to dokładnie można te same pliki przekopiować na system Windows dla demona NTP. Po skonfigurowaniu plików musimy tutaj w pliku głównym ntp.conf podać lokalizację do pliku z kluczami, identycznie oznaczyć, które klucze są zaufane i skonfigurować nasze serwery.
Po konfiguracji tych dwóch plików należy zrestartować demona NTP poprzez command line z uprawnieniami administratora, komendą net stop NTP, a następnie uruchomić go ponownie poprzez net start NTP. I weryfikacja synchronizacji odbywa się analogicznie jak w systemie Linux poprzez komendę NTP query z argumentem AS. Mamy dokładnie te same informacje o tym, czy serwer jest odpytywany, czy jest autentykacja włączona. I w ostatnim slajdzie przedstawię Państwu, w jaki sposób można skonfigurować urządzenia sieciowe, takie jak switche czy też routery. Posłużę się tu przykładem routerów akurat firmy MikroTik opartych na systemie RouterOS 7. Generalnie konfiguracja synchronizacji z użyciem kluczy na wszystkich urządzeniach przebiega analogicznie, czyli w pierwszej kolejności musimy skopiować nasze klucze z systemu eCzas, następnie podać dany klucz do serwera. Tutaj tylko taka jedna uwaga, że w obecnej chwili systemy RouterOS wspierają tylko autentykację za pomocą kluczy MD5. W planach mają wprowadzenie innych tych kluczy, ale jeszcze póki co nie zostało to wprowadzone. Tak więc w tym systemie włączamy najpierw klienta NTP przez komendę system NTP client enable. Dodajemy nasz klucz z systemu, podając jego ID i wartość, i tutaj on domyślnie jest to klucz MD5. Następnie dodajemy adresy IP serwerów z przyporządkowanym kluczem, ponieważ w systemie eCzas mamy tylko jeden klucz MD5, więc dla obydwu tutaj skonfigurowanych serwerów musimy użyć ten sam klucz. No i weryfikację możemy wykonać poprzez komendę system NTP client z parametrem print, gdzie zobaczymy, do jakich serwerów mamy synchronizację. Tutaj odmiennie jak dla demona NTP nie mamy takiej wprost informacji, że jest autentykacja, czy jej nie ma. Mamy tylko status, że jest synchronizowany. Natomiast jeżeli byśmy na przykład zły klucz, pomylili się w tym kluczu, no to ten status będzie tutaj od razu failed, że jest brak synchronizacji. Inne urządzenia, na przykład jak firmy Cisco, generalnie konfiguruje się analogicznie. Różni się to tylko po prostu innymi komendami.
Także to jest wszystko, co chciałem Państwu przedstawić. Na zakończenie chciałem podać nasze źródła odnośnie synchronizacji i bezpieczeństwa w tej synchronizacji. Zachęcam do przejrzenia sobie tych materiałów. Wysłaną prezentacją udostępnimy Państwu też dwa artykuły z książek, które zostały wydane o bezpieczeństwie i o synchronizacji. Także dziękuję bardzo za uwagę.